Muszę bliżej tutaj, dobrze. Cieszę się, że drugi raz zostałem zaproszony tutaj do Lublina i będę właśnie mówił o energetyce jądrowej. Chciałem wyrazić zadowolenie, że tytuł tej konferencji jest Nowoczesna energetyka jądrowa bezpieczeństwo. Przecież nie mówi się, czy budować, jak budować, ale o kwestiach bezpieczeństwa. Oczywiście powiem, że nie może być stuprocentowej pewności, że wszystko jest bezpieczne. W każdej dziedzinie techniki wsiadamy do pociągu, wsiadamy do samochodu, wsiadamy do samolotu, wiemy, co może się stać. Natomiast tu bardzo ważne jest podkreślenie, że przemysł jądrowy od samego początku stawia bardzo duży nacisk na bezpieczeństwo i stara się to bezpieczeństwo dla otoczenia zapewnić na jak najwyższym poziomie. Więc tak, po takim krótkim wprowadzeniu chciałbym omówić działalność Państwowej Agencji Atomistyki, trochę powiedzieć na temat energetyki jądrowej na świecie i zatrzymać się nad zadaniami dozoru w czasie budowy elektrowni, bo to jest w tej chwili najważniejsze, ewentualnie na przyszłości i dalej omówić pewne podsumowanie. Więc w każdym kraju, który wprowadza energetykę jądrową, musi istnieć Urząd Dozoru Jądrowego. To jest pewien wymóg międzynarodowy, wymóg zalecenia Międzynarodowej Agencji Energii Atomowej i taki urząd w Polsce istnieje. W tej chwili on się nazywa Państwowa Agencja Atomistyki. Zgodzę się, że nie jest to najlepsza nazwa, ale w pewnym sensie historycznie jest uzasadniona i istniejąca ta agencja od ponad 20 lat, no, byłbym przeciwny, żeby ona zmieniła swoją nazwę na Urząd Dozoru czy coś w tym rodzaju. Jest to oczywiście, ta nazwa może być trochę myląca, dlatego, bo w różnych krajach agencje atomistyki właśnie zajmują się promocją, rozwojem energetyki jądrowej. W Polsce jest inaczej i w tej chwili bardzo duży nacisk się kładzie, żeby w agencji nie promować energetyki, a agencja była, jak to nasz nowy prezes określił, pewnym policjantem, który pilnuje bezpieczeństwa w zakresie energetyki jądrowej i ma, że tak, ostatnie słowo właśnie w tej dziedzinie. Agencja działa na podstawie prawa atomowego, które zostało uchwalone w 1986 roku. Od tego czasu było wiele razy nowelizowane i dostosowywane do aktualnych wymagań.
I jak powiedziałem, agencja odpowiada za bezpieczeństwo jądrowe i ochronę radiologiczną. Co to jest w zasadzie bezpieczeństwo jądrowe? Chodzi o to, żeby zapewnić, że pracujące obiekty jądrowe są bezpieczne dla otoczenia i zapewniają ochronę radiologiczną dla swoich pracowników i dla środowiska. Dotyczy to wszystkich obiektów jądrowych w Polsce. Mamy trzy takie obiekty, to jest w tej chwili to jest reaktor Maria, poprzednio był jeszcze reaktor Ewa, który został uruchomiony w 1958 roku. Pracował bez większych awarii przez 37 lat i w tej chwili został już zlikwidowany, pozostał tylko budynek. Drugim obiektem jest Krajowe Składowisko Odpadów Promieniotwórczych, zlokalizowane w Różanie, to jest jakieś 100 km na północny wschód od Warszawy. Tam się składują odpady nisko- i średnioaktywne. Te odpady oczywiście powstawały przy pracy reaktorów, ale to są również odpady z medycyny, wszystkie źródła wykorzystane w medycynie, no i odpady z zastosowań przemysłowych. To składowisko w zasadzie się już wyczerpuje i jesteśmy zmuszeni jako kraj poszukiwać nowego miejsca na składowanie tych odpadów, bo sobie trudno w zasadzie wyobrazić w tej chwili w Polsce czy na świecie, że nie będziemy produkować odpadów radioaktywnych, nie będziemy wykorzystywać żadnych źródeł promieniowania czy coś w tym rodzaju. Można powiedzieć, nie wiem, czy Państwo śledzą na tyle informacje prasowe, ale najczęściej stosowanym izotopem w medycynie jest technet. Ja sobie nie mogłem, trudno mi było na początek uzmysłowić sobie, ile tych badań z wykorzystaniem technetu jest prowadzonych na świecie. Okazuje się, że między 25 a 30 milionów rocznie badań się wykonuje. Technet produkowany jest w reaktorach badawczych, no ale niestety te dwa reaktory, które najwięcej produkowały, to jest reaktor w Kanadzie i reaktor w Holandii, no to są reaktory już dosyć wiekowe i w tej chwili niezbędne jest dokonanie w nich pewnych napraw. Mówię o tym dlatego, że część produkcji światowej właśnie technetu przejął reaktor Maria i w tej chwili, od początku tego roku, w tej chwili trwa tak czwarty cykl produkcyjny i muszę powiedzieć, że odbiorca, czyli firma holenderska, która rozprowadza ten technet po całym świecie, jest zadowolona z warunków, w jakich produkuje się ten izotop W tym reaktorze. Trzecim obiektem to są przechowalniki wypalonego paliwa. No, coś z tym paliwem trzeba było zrobić, one są przechowywane w wodzie przez dłuższy czas, ale ponieważ stosowaliśmy, tak jak na całym świecie, paliwo wysoko wzbogacone, a rząd Stanów Zjednoczonych bardzo naciska na to, żeby paliwo wysoko wzbogacone nie było, było właściwie chronione na świecie i żeby wycofywane było z użytkowania w reaktorach badawczych, daje na to ogromne pieniądze i pieniądze na wysłanie z powrotem tego paliwa do krajów producentów. Więc albo sam zabiera do swojego kraju, do Ameryki, gdzie z reaktorów, gdzie było to paliwo wykorzystywane, albo płaci Federacji Rosyjskiej za odbiór paliwa. To paliwo wypalone jest w tej chwili w trakcie wywożenia z Polski. To nie jest jeden wywóz, tylko kilka takich kolejnych transportów. Teraz, żeby pokazać schemat Państwowej Agencji Atomistyki. No, schemat jest tutaj bardzo rozbudowany, mogę powiedzieć, że około 100 osób pracuje, ale dla nas są najważniejsze trzy główne departamenty. To jest Departament Nadzoru Zastosowań Promieniowania Jonizującego, Departament Bezpieczeństwa Jądrowego i Radiacyjnego oraz Centrum Zdarzeń Radiacyjnych. Ten pierwszy departament zajmuje się wydawaniem zezwoleń albo przyjmowaniem zgłoszeń na działalność związaną z narażeniem na promieniowanie jonizujące. Tych instytucji, które w Polsce zgłosiły się, że chcą stosować promieniowanie, jest około 2,5 tysiąca i ten departament regularnie wydaje te zezwolenia na stosowanie, sprawdzając, czy tu się nie ma niebezpieczeństwa przy stosowaniu w konkretnych warunkach oraz prowadzi systematyczną kontrolę, czy postępowanie jest zgodne z zaleceniami. Później jest Centrum Zdarzeń Radiacyjnych. To centrum prowadzi analizę sytuacji radiacyjnej w kraju i wpływ, powiedzmy, warunków krajów sąsiednich na zagrożenie radiologiczne w Polsce. W zasadzie trzeba powiedzieć, że tego zagrożenia nie ma, ale Cezar może się pochwalić tym, że jego przyrządy są bardzo czułe i potrafią wykryć, powiedzmy, niewielkie ilości radioaktywności, które na przykład wydostały się kilka lat temu z elektrowni w Pakszu na Węgrzech, przeleciały nad Słowacją zupełnie niewykryte, a nasza stacja w Sanoku to wykryła. No i tego Departamentu Bezpieczeństwa to jeszcze powrócę.
Jak powiedzmy działa Cezar? Działa Cezar za pomocą stacji wczesnego wykrywania skażeń promieniotwórczych. Te stacje dzielą się na powiedzmy podstawowe i wspomagające. Korzysta z innych jednostek badawczo-rozwojowych, Zakładu Unieszkodliwiania Odpadów Promieniotwórczych, jak powiedzmy coś trzeba zabrać, co jest promieniotwórcze. Co się zdarza czy zdarzało w przeszłości, co najczęściej stanowiło pewne zagrożenie. To jest stosowany jest jod bardzo często w medycynie, no i niestety osoby, które przyjmują jod, no przez pewien czas są, powiedziałbym tak popularnie, promieniotwórcze. Ich powiedzmy no, skażenie, trudno powiedzieć o skażeniach, dlatego, bo one dostają ten izotop jodu dla celów terapeutycznych, mogą być na przykład wykrywane na bramkach, na lotnisku, na Okęciu, co były takie przypadki i wtedy te